Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie na moim kanale i na wstępie chciałam podziękować za wszystkie subskrypcje, zarówno za te nowe, jak i za te, które były do tej pory, za wszystkie komentarze, łapki w górę. Sprawia mi ogromną przyjemność odpowiadanie na Wasze komentarze i cieszy mnie to, że oglądacie po prostu te filmy, że mają tyle odsłon, nie spodziewałam się tego, tym bardziej, że nagrywam od, jak dla mnie, niedługiego czasu. Ale tak duża Wasza aktywność na moim kanale sprawia to, że chcę jak najwięcej dla Was nagrywać i chciałabym, żeby te treści były dla Was ciekawe. W związku z tym, że na filmach bardzo często widać moje dłonie, a nie wyglądają one zbyt korzystnie, bo mam bardzo krótkie, grubiutkie paluszki, małe pazurki, króciutkie, postanowiłam sobie zrobić paznokcie i o tym chciałam Wam dzisiaj troszkę powiedzieć. Może nie tyle powiedzieć, co pokazać i przedstawić Wam produkty i artykuły, których używam do zrobienia paznokci. Ja swego czasu miałam <laughs> ogromne aspiracje, żeby robić sobie samemu paznokcie. Chciałam robić też paznokcie innym osobom, ale jakoś mi to specjalnie nie idzie, więc korzystałam z usług kosmetyczek, manikiurzystek, ale cały sprzęt zakupiłam sobie już dosyć dawno temu, więc wszystko mam sprawdzone, więc mogę Wam co nieco o tych rzeczach powiedzieć, o tych produktach. No i nie pozostaje mi nic innego, jak przejść do rzeczy i pokazać Wam moją narnię, czyli szufladę z pierdołami do paznokci.
W bardzo szybkim skrócie pokazałam Wam, jak zrobiłam sobie paznokcie. <laughs> Cały proces trwał ponad 3 godziny, jednak udało mi się zamknąć to w dosłownie 3 minutach. A teraz, tak jak już mówiłam, pokażę Wam moją tajemną szufladę, moją narnię. Myślę, że jak na osobę, która nie robi paznokci innym osobom, tylko sobie, mam całkiem sporo tych rzeczy. Zacznę może od lampy. Moja lampa wygląda tak, tak wygląda pudełeczko, muszę sobie zerknąć, czy dobrze Wam pokazuję. Tak wygląda. Otworzę. Ja staram się dbać o te rzeczy, dlatego służą mi już ponad 3 lata. Tak wygląda ta lampa od spodu. Ja jestem z niej bardzo zadowolona, szczerze mówiąc. Tak jak mówię, mam ją ponad 3 lata i nic się z nią nie dzieje. Jeżeli uda mi się znaleźć te rzeczy na różnych platformach, to Wam pokażę. Podeślę Wam linki. Następną rzeczą jest frezarka. Kupiłam ją mniej więcej w tym samym czasie co lampę. Wygląda tak.
To jest frezareczka. Tutaj mamy pedał, którego nigdy nie użyłam. Taką podstawkę pod co? No, pod ten frez. Tu jest uchwyt do tego frezu. Tu jest ten element, w który wkładamy te różne końcóweczki. Ja mam takie. I jeszcze mam dodatkowo taki zestaw. Tak jak mówię, one nie były drogie. Kupowałam je w Amazonie. A odsunę to na bok. Tutaj mam jeszcze takie pudełeczko do przechowywania frezów, ale jeszcze go nie użyłam, szczerze mówiąc. Następne będą waciki bezpyłowe, takie już nasączone, gotowe. One są takie pakowane, każdy jest pakowany pojedynczo. Mam nadzieję, że to widzicie. Są całkiem w porządku, chociaż ja wolę używać normalnego odtłuszczacza, tych używam sporadycznie. Odtłuszczacz mam taki duży, przywiozłam go jeszcze z Polski. Tutaj oczywiście pilniczki, kostka do polerowania. Te są takie bardziej używane. Dalej co? To zostawiam sobie na później, to też. Wyciągnę kolejne pudełeczko. Tutaj jest aceton do ściągania hybryd. Oczywiście zmywacz do paznokci, ten jest z Lidla. Formy mam takie srebrne i złote. Są w porządku, za śmieszne pieniądze je kupiłam w Polsce. Tutaj mam też waciki bezpyłowe, których używam do cleanera. Oczywiście gilotynka do obcinania tipsów. Tutaj mam różne patyczki do odsuwania skórek, kopytko, radełko. Są to bardzo tanie rzeczy, ja nie inwestuję nie wiadomo jakich pieniędzy w to. Tutaj mam dodatkowe, nie wiem jak to się nazywa, takie papierki ścierne do frezarki.
Zapas pilników. No, jest ich trochę. Pędzelki. Jest to jeden z dwóch zestawów, które posiadam, ale drugi jest w Polsce, bo tam mam drugi zestaw do robienia paznokci. Mam też takie cekinki, których też nie używam. I kolejne. I następne. Te są jeszcze w folii, nawet nie odpakowane. Następną rzeczą, przepraszam za szeleszczenie, są takie tasiemki w przeróżnych kolorach. Nie wiem, czy to widzicie. Też ich nie używam, bo nie potrafię, szczerze mówiąc. Tutaj mam cążki do wycinania skórek. No i takie różne wzorki do malowania paznokci. I jeszcze takie naklejki na paznokcie. Takie i takie. Też ich nie użyłam jeszcze ani razu. Następnymi rzeczami, których używam, co prawda sporadycznie, ale są takie plastikowe tipsy. Te są różowe. Takie niebieskie, turkusowe. No i zwykłe mleczne. Mam ich troszkę, aczkolwiek te są niesamowicie kiepskie. Tutaj cena szła za jakością. Następnymi rzeczami, jakie Wam pokażę, to są brokaty i tutaj może nie będę ich wyciągać, bo jest ich troszeczkę. No są różne i też szczerze mówiąc bardzo rzadko ich używam. Bardziej latem. Oj, ucieka mi wszystko. I ostatnimi rzeczami będą lakiery. Troszkę ich jest. I są to lakiery zamawiane zarówno na jakichś stronach internetowych, jak i kupowane w sklepach. Mam na myśli na przykład te, które mam z Semilaka. Są to lakiery, które kupowałam stacjonarnie. Pokażę Wam może, jakie kolorki mam. Złoty taki. Taki fiolet z brokatem. Mam nadzieję, że będzie to widać.
Coś takiego. Bordeaux. To jest piękna czerwień. A to jest ten, który mam na paznokciach. Tak wygląda. Nie wiem, jak to pokazać, żeby uchwyciło. Jeszcze mam taki silver. Taki niebieski. Z takich mini semilaków. Też mam 4. Turkus. Taki ciemny zielony. Coś takiego. Coś takiego. Czarny, taki diamentowy, on jest z takimi drobinkami. Tu jest baza witaminowa z Semilaka. Dobra jest naprawdę. Tu jest matowy. Matowe wykończenie. Baza i top z Semilaka. Ale to nie są wcale najlepsze bazy i topy, jakie miałam. Mam jeszcze takie topy. I z nich jestem naprawdę zadowolona. Bazę z tego samego. Taki budujący lakier. Tutaj następny budujący, ten kupiłam w hurtowni w Kielcach. Mam też takie tanie internetowe lakierki. Taki, taki. To są wszystkie takie śliwkowe, z brokatem, bez brokatu. Coś takiego, taki wściekły róż. Ten jest czarny. Następny żel. Ten jest świetny, słuchajcie. Może Wam go pokażę. Odkręcę, mieni się na fiolet, na zieleń. Niesamowicie wygląda na paznokciach.
Ten jest srebrny. Tak jak mówię, troszkę tego jest. Tu są takie odcienie wrzosu, fioletu, z brokatem, bez brokatu. Tutaj też są jakieś takie tanie lakiery chińskie z AliExpress. Ten też gdzieś chyba z AliExpress był zamawiany. I następnymi są... Oj, to jeszcze jest ciężkie. Te wszystkie też zamawiałam. Bardzo tanie chińskie lakiery. Nie będę ich może odkręcać, ale są takie odcienie różu, borda. Te wszystkie, ich jest sporo. Tutaj są następne, które zamawiałam na eBayu. To są brokatowe. Ja tutaj takie próbki porobiłam, nie wiem, czy to będzie dobrze widać. Taki złoty, ciemnoszary z brokatem. Następny ciemnoszary z brokatem. No i odcienie szarości, których jest jeszcze cztery bardzo różne. Taki ciemny szary, jaśniejszy, taki, taki. Tu już są beż, czerń, biały, czerwony. Jednak te w różowych buteleczkach nie są dobre, to muszę powiedzieć. Tutaj mam z tej samej serii bazę i top. Też z nich nie jestem zadowolona. Tutaj też zamawiałam w Polsce, w hurtowni w Kielcach taki top i budujący taki żel. Tu mam wytrawiacz do płytki, primer. Też był bardzo tani. Oczywiście lakier do tipsów. Takie zmieniające kolor. Nie wiem, czy to będzie... Chyba nie będzie tego widać. To jest z żółtego na pomarańczowy, z czarnego w beż, w zależności od ciepła. Z fioletu w niebieski, z czerwonego w śliwkę. I tu jeszcze mam takie jaskrawe kolorki. Żółty, taki zielony, różowy, fioletowy.
Taki turkus. Kolejny fiolet. Ten jest taki, muszę go odkręcić, zielony, taki wojskowy, nie wiem, czy to widzicie. Też jest słaby jakościowo. I słuchajcie, używam ostatnio żelu. Też zamówiłam go z jakiejś chińskiej strony. I powiem Wam, że wbrew pozorom jest całkiem dobry. Jestem z niego zadowolona, fantastycznie wysycha, nie klei się, nie mam z nim żadnego problemu. I tak naprawdę wydawałoby się, że to już wszystko. Będę się już, kochani, z Wami żegnać na tle tej mojej Narni. Mam nadzieję, że filmik będzie pomocny, że Wam się podobał. Jeżeli Wam się podobał, to proszę zostawcie jakiś znak po sobie, kciuka w górę, być może subskrypcję i zapraszam do oglądania kolejnych moich filmów. Do zobaczenia, pa!